Wiecie co? Ja zamiast pierdolić, że pieski się boją, bym bardziej powiedział, mam małe dzieci. Prośba dla osób z takiego rejonu. Proszę nie strzelajcie mi po domu. Mam dwójkę małych dzieci, które źle przechodzą. Akurat moje dzieci to lubią fajerwerki, jedna i druga jak spała, to jej nic nie obudziło. Ale na przykład moje dzieci lubią, ale to już jest lepszy pretekst, bo mam małe dzieci. I się moje dzieci boją na przykład fajerwerków. Czy można na przykład omijać ten rejon, nie strzelać? Ludzie kurwa to zrozumieją, bo to jest lepsze niż pieski się boją. Bo co, burza jak jest, to kurwa pieski się nie boją. Dlaczego ludzie, wiecie co jest wiecie, ja nie mówię, że to jest kurwa fajne, że pieski się boją. Największą przykrość mi sprawia to, że dlaczego ludzie sobie przypominają o tych biednych zwierzętach raz kurwa do roku. Gdzie oni wszyscy są przez cały rok? Psy, koty, zwierzęta potrzebują naszej miłości przez cały rok. Ciągle potrzebują naszej miłości, a nie tylko wjebany jeden dzień w roku. To co kurwa, już jutro kurwa pieski czy kotki są B, bo już jutro nikt nie strzela i kurwa kotkowi chuj w dupę i pieskowi chuj w dupę? Zapomnijmy kurwa? Tak to wszystko wygląda. Jeden dzień w roku w Sylwestra wszyscy kurwa kochamy pieski kotki, a potem kurwa jebać pieski kotki. A kurwa zwierzęta potrzebują miłości cały rok, a nie tylko w Sylwestra. Martwimy się, bo strzelają z fajerwerków, pieski się boją. A to, że kurwa ludzie wypierdalają zwierzęta do lasu, to, że kurwa topią zwierzęta w workach, to jest okej? Może takimi sprawami się zajmijcie. A nie kurwa, bo pieski się i kotki kurwa boją.
PIOTRASK 07. 1 złoty. Sprawdzałeś tegoroczne Dangery?
Nie. Taka jest prawda. Bo pieski i kotki się boją. Tęsknię tak samo za czasami, kiedy służba wojskowa była.